Żegnając Zośkę pytała: Zosiu, dziecko, dlaczego ty idziesz na pewną zgubę? Z miłości, mamo. Miłości silniejszej niż wojna i śmierć.
Więc w 1944 roku ja miałem 22 lata, ona 21. Była naprawdę piękną dziewczętą. Posłałem posłańca na pocztę, żeby zawiadomić ją, że jej ślub ze mną będzie następnego dnia w południe.
Nie, jego inicjatywa, tak, jego inicjatywa, nie moja.
Ona była w szoku, nie miała żadnego ubrania. Zaraz po ślubie przynieśli z poczty, bo myśmy zdobyli duże zasoby niemieckie, sardynki francuskie, jakieś wina francuskie i mieliśmy ucztę, tak, z sardynkami.
Że sobie teraz jeszcze też bardzo dużo zdaję sprawę, ile myśmy